Ewidentnie żółciaczek siarkowy, ale już w takiej bardzo starej formie. I piąta chyba największa i w zasadzie najlepiej, no bardzo wielka, potężna, naprawdę wielgachna. Zobacz, niewiele, ale jakieś maleńkie płomienice. O, tam są. Słuchajcie, trzęsak pomarańczowo żółty, tak jak wspomniałem, grzyb jadalny. Tu kolejne wodnichy, dwie, może jedną sobie wyrwijmy, jak wygląda. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie grzybowej, pierwszej w tym roku, bo mamy dzisiaj wtorek, siódmego stycznia. No i jeszcze dzisiaj mam dzień wolny, ostatni już dzień wolny po Trzech Królach. No i postanowiłem, że wybiorę się troszeczkę do lasu moich okolicznych, zobaczymy, co się dzieje, bo było troszeczkę mrozu, było troszeczkę śniegu i czy jakieś grzybki jeszcze rosną, czy coś przetrwało. I dzisiaj to właśnie sobie sprawdzimy w takich oto tutaj rejonach. I cóż mogę rzec, no nie było mnie dłuższy czas, miałem przez okres ten świąteczny między świętami a Sylwestrem, miałem tyle wyjeżdżać i w ogóle yy, stwierdziłem, że jednak okres taki świąteczny to jest dla rodziny, dla znajomych, dla przyjaciół, yy, żeby posiedzieć w domu, a nie żeby kurde jeździć w tej i z powrotem po lasach się włóczyć i tak dalej. No mam na, mamy na to cały rok, a te kilka dni jednak lepiej spędzić w domu. I tak właśnie też postanowiłem, dlatego nigdzie nie wyjeżdżałem. Odciąłem się od internetu, odciąłem się od komputerów, od telefonów, od tego wszystkiego, żeby mieć święty spokój, żeby troszeczkę głowa odpoczęła i tak dalej. I teraz już z nową siłą, po nowym roku ruszyłem do lasu. Oczywiście Wam wszystkiego najlepszego życzę w nowym roku. No i cóż, zapraszam na nowy filmik styczniowy. No i powiem Wam tak, że pierwsze kilkanaście minut nie napawa optymizmem. Nic nie zauważyłem. Wierzby, które, na których powinny tu rosnąć płomienice, są puściutkie. Yy, dziki bez jest puściutki, nie ma uszaków, które o tej porze, jak już jest po tej wilgoci, powinny też być. Oj. Widzicie to. Wszędzie powinny być grzyby, ale chyba są resztki po żółciakach.
A jak tam się jeszcze dostać tylko? A spróbuję. Może to jakoś by obszedł, kurde. Dobra, jeszcze inaczej. Słuchajcie, przedostanę się na drugą stronę, będziemy, będziemy dalej sprawdzać. No i udało mi się przejść <laughs> górą po drzewie w końcu. Ale jestem już na drugiej stronie. No i ewidentnie żółciak siarkowy. Tylko już w starej formie. Oj, oj. Wszystko śliskie, trzeba uważać. O, ewidentnie żółciaczek siarkowy. Ale już w takiej bardzo starej formie. O! A z tej strony go jeszcze więcej. I też już oczywiście nie nadający się do zbioru, bo to już są takie zwłoki, że tak to nazwijmy. Ale najważniejsze, że zaobserwowaliśmy jakiegoś pierwszego grzybka. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Takie zagajniki lubię. Tylko żeby jeszcze tu było coś więcej tych grzybków. No słuchajcie, przypomniało mi się, przecież zapomniałem wam powiedzieć, yy, że może przez święta dałem sobie spokój yy, z wyjazdami, nie wybierałem się nigdzie w teren, ale troszeczkę przerzucałem sobie materiały z całego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i to chciałem to zobaczyć, jak to tam wygląda. Tak sobie przeglądając po prostu ten materiał, yy, bo no, jeszcze może powiem, jaki był plan tego przeglądania, bo być może chcę stworzyć taki filmik, który by nam pokazywał yy, kilka najlepszych fragmentów od początku roku, od tych grzybów pierwszych styczniowych z lutego, jak zaczynałem, aż do tego października, listopada, grudnia, kiedy zakończyłem cały rok. Po wycinki z jakichś różnych filmów wstawić, zrobić jeden taki, takie wspomnienia z całego roku, ale to dopiero może jak coś, to będę nad tym pracował, jeszcze nie obiecuję. A tak jak mówię, yy, co zauważyłem właśnie, co jest ważne, przeglądając te wszystkie materiały, zauważyłem, że słuchajcie, ja mam yy, jeszcze niewypuszczone filmy z mojego urlopu z Przysuchy. Puściłem wam wtedy, pamiętam, yy, trzy filmy i prze, yy, przerwałem tak jakby wrzucanie tych filmów urlopowych, gdyż miałem filmy bieżące. I cały czas żeśmy oglądali filmy bieżące, ja wam wrzucałem filmy bieżące, natomiast całkowicie później zapomniałem o tych filmach z urlopu. Także mamy trzy grzybowe filmy z końca września jeszcze z urlopu i które ja wam teraz sukcesywnie będę w styczniu wrzucał, żebyście mogli je zobaczyć, bo tych filmów żeście nie widzieli. Widzieliście tylko trzy pierwsze, natomiast nie widzieliście trzech kolejnych. A no naprawdę, jak patrzyłem, to jest parę fajnych grzybów tam, które warto sobie zobaczyć. Także już Was serdecznie zapraszam na te yy, filmy z mojego urlopu. Oczywiście, jak będę ich wrzucał, to będzie, tak jak mówię, będzie to dzień yy, czwarty, piąty i szósty moich yy, yy, zmagań, więc kto nie widział, to od razu będzie mógł sobie yy, przypomnieć albo, albo pierwszy raz zobaczyć te wcześniejsze pierwsze trzy, które były już wypuszczone. A więc, tak jak mówię, serdecznie na to zapraszam. A ja dalej próbuję coś namierzyć w tych jeszcze naszych styczniowych, kurde, laskach. A słuchajcie, natrafiłem na cmentarzysko czasznicy olbrzymiej. Jest to resztka pierwszego osobnika. Od razu mówię, że to nie jest górka z piachem. Tu jest kolejny osobnik. Trzeci, czwarty, bardzo duży. I piąta chyba największa. I w zasadzie najlepiej. No bardzo wielka, potężna, naprawdę wielgachna. Zobaczcie. Ile to moich dłoni był tu było. Ta jest najbardziej jeszcze okazała do wglądu. Czyli pięć sztuk na łące, którą bardzo często odwiedzam w poszukiwaniu różnych grzybów. <clears throat> Trafiałem ich tutaj, <clears throat> ale nieco trochę yy, yy, tam dalej, bliżej tych, bliżej o tam widzicie tych krzaków. Natomiast nigdy tutaj, tak bezpośrednio na łące. No ale to widzicie, różnie się można spodziewać. No i fajnie, fajnie, że te czasznice ciągle tu u nas są, jeszcze żyją, bo coraz to bardziej mi się wydaje, że ten grzyb się robi coraz rzadszy. Przynajmniej w moim regionie. Kiedyś go było mnóstwo, rósł wszędzie. Teraz jest go coraz mniej. Ale jest, nadal jest, nadal rośnie, nadal go można spotkać, namierzyć, co bardzo cieszy. A ja tak przy okazji nie, to że dzisiaj wybrałem się pierwszy raz w tym nowym roku za grzybkami, to przy okazji nie chodzę też i rozglądam się po wierzbach, które niektóre już częściowo zrzuciły swoje owoce, mają już nowe bazie, a po niektóre dopiero będą zrzucać.
Może zajdziemy tutaj, sprawdzimy w te chaszczyki, zobaczymy za uszakiem bzowym przede wszystkim. O, zając to już drugi czy trzeci dzisiaj, który mi wyskoczył spod nóg. Jest uszaczek, jest, widzę pierwszego uszaka w tym roku. Ach, proszę bardzo, brzdęk, jest ucho. O, tu są kolejne uszyska. O, tu jakieś malutkie łóżka startują. Tu jest, są kolejne uszy. A więc coś tam się zaczyna. Ucha się trafiają. Szyszeczki olchowe pospadały. Będę ich chciał zbierać. <clears throat> Na to też potrzebuję poświęcić jakiś jeden dzień. Ale super, ważne, że są, że się coś tu pokazało, bo wilgot, wilgoci jest sporo, a tych uszaków mi brakowało. Nie było, nie było, nie było, ale wreszcie w końcu się pokazały. Super, super, bardzo mnie to cieszy. Ale to wszystko jest mało. Kilka malutkich uszaczków. To jest jeszcze bardzo mała ilość. A jak widzicie, bzu jest tutaj od groma, ciągnie się ten bez cały czas. Ale jak na razie z uszakiem jest bardzo kiepsko. Zresztą w mojej okolicy jest bardzo dużo dzikiego bzu. A z uszakiem jest różnie. Zależy od okresu. Nieraz go jest całe mnóstwo, a nieraz go nie ma praktycznie wcale. Ok. Przejdziemy zaraz w ten gąszcz tutaj i spróbujemy zobaczyć, co tutaj się święci. O, jeszcze zobaczcie, jaka tu już taka. No, z takiej to już bym tych szyszeczek trochę obskubał sobie. Gałązeczki. No i jesteśmy na tym moim stałym miejscu, na czasznicę olbrzymią. To miejsce już wam pokazywałem zresztą nieraz. Widzieliście go w zeszłym roku chociażby. No i zobaczcie. Przepiękna. Jedna obok druga.
I to jest tak jak mówiłem, tamte były na łące, a tutaj w tych krzakach zawsze rosły tutaj. I tu ich mówię, co roku były, są, rosną. I tak jak mówię, w zeszłym roku wam ich też tu pokazywałem z tego oto miejsca. Ale za chwilę ja sobie zostawię plecak. Nie będę z tym chodził, bo nie jest tu łatwo się przeciskać. Tak jak mówię, tam była, tam były dwie sztuki. I tu mamy raz, dwa, trzy. O, tam jest resztka po czwartej, resztka po piątej. O, tam w oddali szósta. Także widzicie, było ich tutaj sporo. I tak jak mówię, są one tutaj, bytują co roku. Tylko ja zawsze, kurde, zapominam i przychodzę, jak już jest za późno, jak one są już stare. Chciałbym wam ich pokazać w tej pięknej ich całej okazałości, kiedy one są jeszcze młodziutkie. Musicie mi przypomnieć, bo ja będę tak co roku wam obiecywał, a i co roku za, zapominam o tym. Dlatego trochę wcześniej musicie mi na jesieni przypomnieć, a nawet jeszcze latem późniejszym, żebym mógł im was, wam je pokazać, bo oni już będą tą porą letnią. No ale tak, nic tu nie widzę poza tym. Nie ma boczniaka, nie ma płomienic. To co było, to raczej nikt tego nie wyzbierał tu. Po prostu zostało zjedzone może przez zwierzynę. A nic nowego po prostu nam nie porosło. O, są, są jakieś płomieniczki. Niewiele. Ale jakieś maleńkie płomienice. O, tam są. Słuchajcie. O, tutaj, tutaj, tam i tam dalej. No nie będę się tu przeciskał. Ale są, są. Więc jest ok. Coś tam jest. Dobra. Jak tam mówię, nie będę się przeciskał, bo yy, kurtkę mam po yy, praniu bezpośrednio. A widzicie w tym, tym wszystkim mokrym zielsku, ona za chwilę będzie cała z powrotem uzieleniona, także nie będę się tam przeciskał. Wiemy, że są, zaobserwowaliśmy. Jest super. I możemy sobie ruszać w kolejną miejscóweczkę.
A więc i kolejny grzybek jadalny na naszej drodze. Trzęsak pomarańczowo-żółty. Tak jak wspomniałem, grzyb jadalny. Ponoć nawet można go jeść na surowo. Taka galaretka. Ja na surowo nie jadłem. W ogóle nie jadłem go, więc nie wiem, czy jak, jak on smakuje. No, ponoć bezsmakowy, ale jest też grzybkiem zdrowotnym. Tak jak chyba wszystkie grzyby te zimowe <laughs> o tej porze roku, które są jadalne, to są i zdrowotne. Kiedyś muszę go nazbierać, wam pokazać, zrobić nalewkę z niego. Naleweczkę. Może nawet i kiedyś spróbuję go na surowo. Na pewno nie dziś. Ale tak jak mówię, grzyb jadalny, bardzo powszechny, pospolity. Jest go mnóstwo, rośnie na yy, martwym drewnie yy, dębu. A głównie to na jakichś gałązkach, patyczkach. O, widzicie, tu kolejny. Myślę, że jakby tak dobrze pochodził po lesie, to by ich tutaj nazbierał. O, tutaj kolejny. No ja tam z daleka też już widzę gdzieniegdzie żół, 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 żółto-pomarańczowe punkty, ale nie będę specjalnie do wszystkich leciał. Do tego pójdę tutaj, bo tutaj widzę, że jest przepięknie. To, to wam muszę pokazać po prostu, bo wygląda to, zobaczcie, bajka z daleka, no. Cudo natury. Zobaczcie, jak on sobie tu pięknie obrósł. No już ten już nie jest taki młody, jest suchy. Powinien mieć taką konsystencję żelowatą. A to już jest taki, o ten jeszcze jest żelowaty, te już są takie wyschnięte. O, tu jeszcze, tu jeszcze. No ale mówię, tu z daleka no to wygląda przepięknie. Cudne grzybki. No i najważniejsze, że rosną właśnie w tym okresie zimowym, kiedy w większości grzybów jest brak i że są jadalne. Och. Fajnie, fajnie, że coś się więcej trafiło. Sprawdzam tą brzuskę, bo na niej pojawiała się kisielnica, której jeszcze nie widzę.
Albo nie widzę jej już. No okej. Dobra, lecę w poszukiwaniu jakichś innych ciekawostek. Pamiętajcie tą miejscówkę z tego roku z płomienicami. To jakoś początek rozpoczęcie się zimowego sezonu. Rosły tu płomienice, był sporo na pniu. Zostały tylko takie resztki. Tu jeszcze kiełkują. Tu jakaś stara płomienica. A tu, zobaczcie, puste ogonki. Puste ogonki. Puste ogonki. Coś po prostu ich pozjadało. Tu jeszcze mamy starsze płomienice. Tam jeszcze są starsze płomienice. No chyba że ktoś ich nazrywał, same czapki, bo widzę nawet, że jest jedna wyrwana. A więc możliwe, że ktoś mi ich tutaj pozrywał. Tutaj zapatrzyłem się świeżych, młodych, startujących. I tutaj tak samo. Ale poza tym kilka starych i reszty po prostu brak. Nie wiem, pogoda paskudna, deszcz pada. Trochę mi, widzę, chyba obiektyw zaparował. Tak by to na to wyglądało. Zaraz to przeczyszczę. No, obiektyw wyczyszczony i wszystko już widać elegancko. Troszkę widocznie przyparował. Yy, dobra, byliśmy przy pieńku. Odchodzę kawałeczek dalej. Yy, są to yy, całorosnące yy, wierzby. I proszę bardzo, też jest płomienica świeża, młodziutka. O, no chciałem złapać ostrość. Także jeszcze płomienica rośnie, warunki na to pozwalają. Nie jest zimno, a jest wilgotno. I tak to właśnie wygląda. A ja lecę kolejną miejscóweczkę. Sprawdzić, czy są jeszcze jakieś płomienice, a może jakieś boczniaki. Za chwilę, za chwilę to sprawdzimy. <clears throat> No i postanowiłem jeszcze zerknąć trochę na lasy takie sosenkowe, mieszane. Zobaczyć, co na przykład z wodnichą. I patrzcie, jest wodnicha rozgnieciona pewnie przez jakieś zwierzątko. Ale patrzcie, tu jest wodnicha, ładna jeszcze rosnąca.
Tu kolejne wodnichy, dwie, może jedną sobie wyrwijmy. Jak wygląda? Całkiem fajnie. Nie za bardzo przemarznięta, delikatnie może. A więc wodnicha jeszcze też rośnie. Nie ma jej może za wiele, bo tutaj w tym miejscu namierzyłem te cztery osobniki. Ale grunt, że jest. Jak jest w tym miejscu, to pewnie o kolejny zając. Dzisiaj już chyba to trzeci zając czy czwarty na mojej trasie. I tak jak mówię, że jak jest w tym miejscu, to i w innych miejscach by ją namierzył. Mam takie przecież miejsce typowo miejsca wodnichowe, gdzie tej wodnichy rośnie dużo i za chwilę do takiego miejsca się przejdę, bo prócz wodnichy rosną tam też gęsi. Zobaczymy, czy skoro jest wodnicha, może będzie jeszcze i gąska. Warto to sobie sprawdzić. I tak już jestem niedaleko, więc co mi szkodzi troszkę pochodzić sobie. Dobra, to już się nie będę przeciskał tędy. Ok, widzimy się przy następnych grzybkach. No i słuchajcie, jest godzina po drugiej. Dochodzi pół do trzeciej, za chwilę jeszcze z pół godziny trzecia to będzie ciemnica. Zobaczcie, już jest bardzo zamglony teren, więc myślę, że czas powoli uciekać do domu. Tu jakaś ciekawostka w postaci jakichś grzybków. Niestety nie pamiętam nazwy. Nie będę teraz szukał po głowie, bo nie wiem, czy mi się uda. Ale cóż, yy, miejsce wam pewnie znane z moich też z zeszłego roku. W tym miejscu rosły tu boczniaki, było ich dwa, może trzy osobniki. Zostawiłem. Tak jak w wielu miejscach w zeszłym roku, w tym roku troszkę więcej tych boczniaczków się, widzicie, pokazało. O. Nie, też nie za dużo, ale mi się wydaje, że znacznie więcej niż w zeszłym roku. Także udało się zaliczyć również dzisiaj i wspaniałego boczniaczka. Ja jeszcze spróbuję sobie o, zrobić mu jakieś zdjęcie.
No i słuchajcie, będziemy kończyć. Yy, tak jak mówię, robi się już późno, mglisto, ciemnawo. I pierwszy wypad w tym roku, yy, dwudziestym piątym w styczniu. No i nie za wiele, ale coś tam udało się namierzyć. Yy, były, yy, co myśmy tam mieli? Był żółciak siarkowy w starej wersji, ale był. Yy, była czasznica olbrzymia, też w starej wersji, ale była. Yy, były uszaki bzowe, yy, niewiele, ale były. Była płomiennica w też niewielkiej ilości, ale była. Była troszeczkę trzęsaka pomarańczowego, było pomarańczowo-żółtego. Były boczniaki na końcu. Także coś tam się udało namierzyć. Grzybków nie za wiele, ale dzisiaj tylko chodziło mi o to, żeby przyjść, jestem, tak jak mówię, jestem u siebie w okolicznych terenach, żeby przyjść, sprawdzić, czy jeszcze grzybki dopisują, bo pogoda jest fajna. Cały czas jest ciepło, nie ma wielkich mrozów, pogoda dopisuje, więc mam na, miałem nadzieję, że i grzyby będą dopisywać. I jak widzicie, grzyby rosną pięknie, tym bardziej, że teraz, jak były te, te takie minusy, yy, przez te ostatnie dni, minus siedem, nawet osiem chyba w nocy u nas było, którejś nocy, a może przy gruncie nawet do minus dziesięć mogło być, to dobrze, że wcześniej przed tymi mrozami spadło kupę śniegu, to jest sporo i to wszystko przykryło, także te grzyby nie pomarzły, one bardzo fajnie wyglądają, prze-, przechowały się pod tym śniegiem, super. I to tylko mnie skłania do tego, że w najbliższy weekend, jeśli oczywiście pogoda i warunki na to pozwolą, wybierzemy się gdzieś i spróbujemy na jakieś większe tereny, yy, pojechać i coś spróbować wtedy namierzyć, ale wtedy też i uzbierać, bo tak jak mówię, u siebie nie zbierałem, nie brałem nawet nic ze sobą, żeby uzbierać, po prostu wyszedłem, żeby tak zorientować się, jak sprawa wygląda w terenie. A pojedziemy na większe lasy, spróbujemy coś nazbierać. A tak jak mówię, dzisiaj się żegnam już z tych chaszczy i wracam powoli do domku, bo niedługo już ciemno. A więc do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się. Cześć!